Betonka przed kaliskim ratuszem miała zostać zburzona już w grudniu. Niestety nie udało się. Teraz mówi się o styczniu dwa tysiące szesnastego roku. Wielu kaliszan, dla których betonka była symbolem brzydoty i pomnikiem niczego, jak ją nazywano, powinno być zadowolonych z tego faktu. O szczegółach mówi Elżbieta Zmarzła.
Posłużę się słowami prezydenta miasta Grzegorza Sapińskiego, że podchodzimy do tego z całą odpowiedzialnością. To nie jest zależne tylko od Urzędu Miasta. Prezydent spotyka się z archeologami, a także z panią Beatą Matusiak, konserwatorem zabytków. I od decyzji tutaj różnych źródeł i instytucji zależy tak dokładnie, kiedy ta betonka będzie zburzona.
Po zburzeniu betonki prawdopodobnie pracę w tym miejscu rozpoczną archeolodzy. Co dalej? Na razie nie wiadomo.